Dzień dobry, cześć, siemanko. Dzisiaj na testach kolejny model w budżecie około dwa tysiące złotych. Jest to dokładnie O O T D T dziesięć, czyli hulajnoga z silnikiem pięćset watów, baterią czterdzieści osiem woltów, trzynaście amperogodzin. Podobno rozpędza się ona do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Co potrafi? Zapraszam do oglądania. Sprawdźmy, co mamy tutaj w środku. Paczkę dostałem bezpośrednio od producenta O O T D. E, paczka jest wysyłana z magazynu z Polski, tak jak i przy Kukirinach, czy no teraz aktualnie chyba w większości hulajnóg te polskie magazyny opanowały chyba większość, bo z tego co widziałem, to one też wysyłają i za granicę. E, sprawdźmy, jak tutaj wszystko jest zabezpieczone. Już widzimy po części samą hulajnogę. Z prawej strony tu mamy tylny błotnik, kawałek metalu, wygląda solidnie. Dalej tu mamy przyczepione jakieś imbusy do sztycy, ale to zaraz wyciągniemy. Tutaj powinna być ładowarka. Ładowarka jest, o, ciekawostka, trzy amperowa, czterdzieści osiem wattów, trzy ampery. Dodatkowo z wentylatorem, więc nie powinna nam się grzać. Fajnie, tak jakby już wyższy poziom niż w większości tych tanich hulajnóg. No i tutaj chyba teraz przechodząc dalej, no to już mamy całą konstrukcję, więc musimy sobie to jakoś delikatnie wyciągnąć. Wyciągamy wszystkie zabezpieczenia z jednej strony, z drugiej i teraz tak w zasadzie, żeby wyprostować kierownicę, to musimy chyba najpierw to wszystko rozebrać, bo nie ma możliwości wyprostowania. Tutaj najpierw trzeba jeszcze zdjąć zabezpieczenia, złożyć wszystko. Rozkładamy, otwieramy, zakładamy już tutaj. Teraz dopiero idzie blacha, śruba i wszystko musimy porządnie skręcić. A skręcamy to imbusami, które tutaj dodaje nam producent. Tylko też musimy się pilnować, żeby to było w miarę na prosto, żeby później tego nie trzeba było poprawiać. Wydaje mi się, że jest chyba ok.
Skręcamy, zaraz może wyciągniemy to i wtedy jeszcze poustawiamy, dokręcimy to już tak na maksa. Dobra, wyciągnąłem to z pudełka, więc teraz pościągajmy wszystkie tutaj zabezpieczenia. Na froncie mamy podwójną lampkę, całkiem sporych rozmiarów. Tutaj widzę już jakieś podczas transportu nieczystości, no trzeba będzie to trochę poczyścić. Tutaj tak samo ze styropianów to wszystko się ubrudziło. O, to w sumie ciekawe, myślałem, że to jest plastik, a to jest guma ochronna, dlatego to się wszystko tak klei. Tutaj ta sprężyna widzę też jakoś trochę nie do końca jest naciągnięta. Mamy tu hamulce linkowe, tarczowe. No i to, co ważne, mamy tu spore opony jedenastocalowe, więc w odróżnieniu od tych na przykład Kukirinów, gdzie mamy dziesiątki, te opony naprawdę są spore i też są od nich szersze. Ściągamy tutaj te wszystkie zabezpieczenia, bo to nie będzie nam potrzebne. Tutaj widzę, że trochę chyba tego składania będzie. Tutaj coś mamy jeszcze przyczepione. O, tutaj znajduje się zestaw montażowy. Tu są imbusy, kluczyki zapasowe, chyba klocki hamulcowe, jakieś śrubki. Dalej jest instrukcja obsługi. Po kolei mam informację, jak to składać, rozkładać, jak tutaj zmontować kierownicę, jak możemy spiąć konektory na kable, czyli chyba tak, tutaj widzę, jest to luźno, więc jest na czas transportu rozpięte. Zaraz to będziemy spinać. Dalej czwórka. Mam informację o hamulcach, jak one powinny sobie tutaj te przewody iść. Przewody chyba są ok. Na dole mamy stopkę. Zaraz, o, stopka tutaj jest. Będziemy musieli ją sobie przykręcić. Są też kierunki, które będziemy musieli złożyć, więc no trochę tutaj składania będzie. Dobra, to może tym razem posłużymy się tą instrukcją. Tutaj jest jeszcze instrukcja mniejsza. Tu już pewnie wszystko jest po angielsku. Informacje o e, tym, jak mamy jeździć, informacje o tym, co powinno być w paczce, e, cała budowa hulajnogi, e, licznik. Zacznijmy sobie może od stopki, bo tutaj najwygodniej będzie tą hulajnogę sobie postawić na bok i wtedy ją składać. Trochę nie po kolei jak w instrukcji, no ale odkręcamy tutaj te dwie śrubki. E, zaraz rozpakujemy całą stopkę, skręcimy to z powrotem. No jak już mamy hulajnogę postawioną, to teraz możemy sobie prostować sztycę. Tutaj zapinamy to wszystko. Jeśli chodzi o sam system składania, no to tak w zasadzie tu mamy dźwigienkę zwalniającą.
i blokującą. Jeżeli chcemy rozpiąć i odblokować hulajnogę, no to wystarczy tutaj tak w zasadzie tylko to podnieść do góry i odciągnąć i możemy już tutaj składać sobie całą sztycę. Wydaje mi się, że jest to całkiem porządne rozwiązanie. Montaż kierownicy tak w zasadzie tylko tutaj już zamontowanie tej końcówki na drążek, ustawienie tego wszystkiego, żeby było prosto, no i skręcenie. Kierownicę mamy już skręconą. Teraz trzeba pamiętać o spięciu tutaj konektorów do tej lampki. To wpinamy, żeby nam, nam świeciła. E, tak w zasadzie praktycznie przód jest gotowy. Tu trzeba zwrócić uwagę na to, że e, no, od zabezpieczeń trochę kleju zostało, więc to dobrze by było sobie wyczyścić. Tak jak mówiłem, tutaj na dole też trochę tych zanieczyszczeń jest, więc no to kwestia albo żeby oni poprawili te zabezpieczenia. O, tutaj też e, trzeba sobie ten przewód poprawić, żeby nie wystawał wam aż tak, tylko żeby tutaj miał zapas, no bo przy skręcaniu, żebyście mieli e, normalnie przewód, żeby nigdzie wam się tu gdzieś przez przypadek nie zaczepił. Jeżeli chodzi o podest, mamy w pełni gumowany, spoko. Jest w sumie dosyć gruby, prześwit też jest spory. E, sprężyny fajnie wyglądają, takie żółte. Akurat się wyróżniają. Z przodu błotnika tu nie mamy, więc tak jakby błotnikiem jest tylko ten kawałek metalu, a z tyłu błotnik musimy sobie zaraz zamontować. No i tak samo musimy też zamontować kierunki z jednej i z drugiej strony. No i na koniec zostaje nam błotnik. Tutaj tak samo mamy po dwie śruby przygotowane. Musimy je odkręcić i skręcić, więc zaraz widzimy się z finalną wersją. No i mamy już gotową hulajnogę. Tak prezentuje się w pełnej okazałości. E, powiem Wam, że no jak na tą cenę to jest to naprawdę spory sprzęt. Te jedenastocalowe opony e, naprawdę tutaj wyglądają na potężne, więc no, w budżecie około dwa tysiące złotych ciężko raczej o taki prześwit, o takie opony. To wygląda tutaj naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o samą kierownicę, też jest całkiem fajnie. Ekranik wyciągnięty z D dziewięćdziesiąt dziewięć, który testowałem już w tamtym roku. Jeżeli chodzi o, o sprzęt, na kierownicy tutaj mamy dzwonek, taki ręczny. Tutaj mamy przycisk od świateł i światła są też całkiem ciekawe. Mamy tutaj dwie lampki i możemy je sobie, jeżeli je wyłączymy, naciśniemy przycisk na dole, to załącza nam się światło żółte. Jak włączymy oświetlenie, mamy delikatnie żółty i biały, a jak przyciśniemy jeszcze przycisk, to przełącza nam się całkiem na oświetlenie białe. Tutaj mamy ten przycisk, którym zmieniamy na żółty bądź biały. E, tutaj mamy kierunki. Jeżeli chodzi o kierunki, to są one z tyłu, są to pływające kierunki. To też wygląda bardzo fajnie. Wyłączamy. Tutaj to jest trochę dziwne, bo mamy tutaj zmianę trybów i tryby zmieniamy ręcznie. Mamy jedynkę, dwójkę i trójkę, więc podczas jazdy no, trzeba tutaj sobie klikać, żeby zmienić tryb. Tryby tutaj są widoczne. I też od razu Wam powiem, że hulajnoga na start jest zablokowana do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Żeby odblokować hulajnogę, musimy trzymać hamulec. Załączamy hulajnogę, podświetla nam się ekran i teraz trzy razy naciskamy manetkę. Wtedy nam tutaj zaczyna wszystko migać i hulajnoga dopiero jest odblokowana. I jeżeli chodzi ogólnie o kierownicę, no to jest ona szeroka, to na plus. Sam ten ekran, no niestety tutaj on średnio da się regulować, bo on jest tutaj na blaszce, więc no trzeba się przyzwyczaić do jego położenia, ale ogólnie jest całkiem czytelny, to jest spoko. Same hamulce, mamy tu spore klamki, tylko o ile ze strony prawej jest tutaj to wygodnie, to z lewej trochę bym ponarzekał, bo jak tutaj trzymam rękę, to tutaj fajnie jakby dało się tą klamkę ściskać, a przez to, że mamy tu cały ten osprzęt, no to musimy tak pod kątem hamować, no i to jest hamulec na tył. E, tutaj jeszcze tak, prawa strona, mamy wygodną manetkę kciukową, jest stacyjka oraz wskaźnik pokazujący napięcie. E, idąc dalej przez budowę, tu mamy haczyk. Haczyk, który służy nam do składania hulajnogi, może on też służyć jako haczyk na zakupy, chociaż jest dosyć płytki, więc tutaj raczej ciężko będzie coś zamontować. Jeżeli chodzi o sam system składania, to tutaj, żeby złożyć hulajnogę, naciskamy to do góry, odciągamy i wtedy hulajnoga nam się łamie. No i tutaj wtedy ten haczyk musimy zaczepić o podnóżek, zaczepiamy i możemy sobie ją przenosić. Waga tej hulajnogi to trzydzieści jeden kilogramów według producenta. Sprężyny też już pokazywałem, jak widzicie, jedna wielka żółta. No i też możecie zobaczyć, bo jest tutaj trochę mokro, więc widać, że no na sprężyny od razu nam tutaj wszystko chlapie. I teraz przechodząc na tył, tu mamy spory, wygodny podnóżek. Ogólnie cały podest jest wielki, więc tutaj nie ma żadnych problemów z ustawieniem. To jest zdecydowanie na plus. No i tu sprężyna z tyłu również jest cała zachlapana, ale przynajmniej jest to tak ułożone, że nie chlapie za bardzo na nas. Tutaj delikatnie, tylko widać, jest zachlapana. A tak ogólnie konstrukcja jest całkiem przyjemna. No i tak jak mówiłem, prześwit jest jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, E, więc naprawdę ta hulajnoga e, do jazdy w terenie może być całkiem ciekawym rozwiązaniem. Zobaczmy, jak tutaj wypada zawieszenie. Kurczę, no, powiem Wam, że zapas jest spory do skakania. Aż chętnie zabiorę ją w teren, żeby gdzieś trochę e, poszaleć. Zobaczymy, jak się na niej będzie jeździło. No bo tak, spory prześwit, spore sprężyny, więc może to być ciekawy sprzęt, e, jak za takie w sumie nieduże pieniądze do szaleństw. E, zobaczymy, tego jestem bardzo ciekawy. No dobra, to czas jeszcze na pierwszą jazdę, zobaczymy. Ten ekranik wygląda w sumie ciekawie, no jak w D dziewięćdziesiąt dziewięć. Na hulajnodze bez problemu się tutaj ustawiamy. Jest sporo miejsca zarówno z przodu, z tyłu. Ten podnóżek jest cały ogumowany, to jest wygodne, to mi się bardzo tutaj podoba. E, ogólnie tak, kierownica jest szeroka, więc dla osób dorosłych no tu jest komfortowo. Mamy wysoki prześwit, wysoko jest ta hulajnoga zawieszona, więc też fajnie się na niej czujemy. E, ogólnie jeżeli chodzi o wysokość kierownicy, no to no, tak standardowo sięga mi ona tutaj na wysokość pępka, z tym nie ma żadnych problemów. Tutaj, tak jak mówiłem, ta klamka tak no delikatnie, żeby hamować tyłem, to trzeba tą rękę tutaj brać, ale może się do tego po prostu e, będę musiał przyzwyczaić. Zjedźmy sobie tutaj trochę na trawę. Trochę stuka ten amortyzator z przodu na razie, ale ogólnie fajnie, fajnie jest ta amortyzacja wyczuwalna, więc no na pewno do pełnej recenzji trochę jeszcze ruszę w teren, pojeżdżę na niej więcej, gdzieś tam e, trzeba będzie poskakać, zobaczyć, jak ten prześwit będzie tutaj dawał radę, no i ogólnie, czy ta moc będzie wystarczająca, no bo no, mamy tu silnik pięćset watów, więc nie ma tu rewelacji, ale do tych trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę, czyli taka hulajnoga miejska, żeby też trochę polatać się w terenie, może być to ciekawa opcja. No a teraz jeszcze szybkie porównanie O O T D T dziesięć z Kukirinem A jeden. Tutaj widać, że jednak O O T D ma silnik pięćset watów, no i też jest hulajnogą cięższą. Wolniej się zbiera, no ale na razie zobaczymy, jak to będzie wypadało jeszcze.
No i na razie to wszystko z pierwszych wrażeń. Jeżeli są jeszcze jakieś pytania, to śmiało zadawajcie je w komentarzu, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Ogólnie jak na pierwsze wrażenia, to trochę ta budowa jest tak jakby za duża względem mocy, którą tutaj mamy, bo no, przydałoby się, żeby ta hulajnoga była delikatnie mocniejsza, żeby ona szybciej rwała na początku, chociaż zobaczymy, zobaczymy jak ona będzie sobie radziła jeszcze w testach. Na razie jest to ciekawy model. Fajnie, że jest taka duża, fajnie, że mamy tutaj taki prześwit. Na pewno jak chcecie bardziej nastawić się na jazdę w terenie, to będzie to ciekawy model. A do miasta, czy ogólnie do jazdy, zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj będzie wypadał też zasięg. Bateria nie jest jakoś przesadnie duża, trzynaście amperogodzin. No chyba tutaj trzeba będzie ją zestawić z Kucleanem A jeden. Jeżeli jesteście zainteresowani tym modelem już teraz, no to kupon rabatowy znajdziecie w opisie pod filmem, zresztą wyświetla się on teraz też na ekranie. E, możecie tą hulajnogę kupić prosto z magazynu z Polski. E, na razie ode mnie to wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, tak jak mówiłem, zachęcam do komentowania. No i na razie to wszystko. Do następnego. Cześć!